Zbierasz monety? Zbierasz metale szlachetne? Na co ci to? Jak każdy inwestor chce, by moje pieniądze pracowały, zarabiały albo przynajmniej nie traciły, przenosząc siłę nabywczą w czasie. Bo generalnie wszystkie inwestycje mają nam ułatwić realizację naszych planów, pomóc zrealizować marzenia. Każdy staker, kolekcjoner, każdy człowiek ma jakiś cel, który chciałby zrealizować przed przejściem na emeryturę. Często są to podróże dookoła świata lub w konkretny region świata, konkretne miejsce. Tak by poczuć, że się żyje prawdziwie. Ja, tak jak wy, mam swoje marzenia, plany na zagraniczne przygody życia. Stąd ten film i moja gorąca prośba o waszą pomoc. Podobne marzenia miał Piotr, który pojawił się na Discordzie S T T M, pojawiał się również na grupach facebookowych związanych z tematyką me-, metali szlachetnych i kolekcjonowania monet. Piotr w rozmowach z użytkownikami wskazywał, że lada moment będzie realizował wyjazd do Azji, na który tak bardzo się cieszył. Prawdopodobnie miał okazję zrealizować jedno ze swoich dużych marzeń życiowych. Pewnego dnia od innego stakera dowiedziałem się, że jest organizowana zrzutka na pomoc dla tego właśnie Piotra, ponieważ będąc w dalekiej podróży zagranicznej miał wypadek komunikacyjny i jest w śpiączce. Jego brat, rodzina są w rozsypce, ponieważ koszty leczenia za granicą czy też transportu Piotra do kraju, żeby leczyć go na miejscu, znacząco przekraczają ich możliwości finansowe. Mówimy o setkach tysięcy potrzebnych każdego miesiąca. Na tą chwilę nie ma wsparcia ze strony państwa, rządu, żadnej instytucji, fundacji czy zwykłych filantropów. Wygląda to źle. Nie zanosi się na zmianę w tej kwestii. Zostaliśmy tylko my, stakerzy, inwestorzy oraz ludzie o dobrym serduchu. Potrzebna pomoc. Każda pomoc. Link do zbiórki jest w opisie filmu, na grupie facebookowej Srebro Polska oraz na naszym Discordzie Silver to the Moon zorgo-, zorganizowaliśmy już kilka bardzo udanych aukcji charytatywnych, wspierając zbiórkę funduszy dla Piotra. I tutaj bardzo dziękuję właścicielowi zespołowi sklepu Srebrna Mennica, który wziął udział w takich aukcjach na Discordzie, przekazując swoje wsparcie dla Piotra. Ogromne podziękowania dla Fundacji Start Sport, dla Maćka ze Srebrnego Grona, który przekazał pierwszą z serii monetę Rebel Time Capoeira na aukcję charytatywną. Polecam Wam zakup tej przepięknej polskiej monety Super Premium. Ogromne dzięki, Maćku. Aktualnie widzicie rozpakowanko paczki z Metal Marketu, który w ramach wsparcia dla Piotra przesłał do mnie przedmioty na aukcję charytatywną, która odbędzie się na Discordzie Silver to the Moon oraz pod tym filmem. Cały przychód ze sprzedaży zasili zbiórkę dla Piotra. To naprawdę wspaniałe, że zarówno inwestorzy, jak i sklepy i producenci chcą pomóc. Od Metal Market na aukcję trafią dwie wersje kolekcjonerskie Emu z roku dwa tysiące dwudziestego w wersji lustrzanej oraz dwie wersje bulionowe rocznika dwa tysiące dziewiętnastego, wersje z tak zwanym errorem, czyli takie, gdzie jeden ptak ma jakby trzy nogi. Pień drzewa widoczny za Emu omyłkowo został wykonany na błysk, a nie jak w przypadku korony tego drzewa na mat, co powoduje złudzenie, że Emu ma trzy błyszczące nogi.
Oczywiście każda z monet wykonana jest z czystego srebra. Emu to wspaniała seria monet od Perfmint, która powstaje w ścisłej współpracy z Metal Market Europe od dwa tysiące osiemnastego roku. Najwyższa jakość wykonania monet, zresztą sami zerknijcie. Wkrótce premiera wizerunku z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Emu to drugie obok kangura zwierzę w herbie Australii, dlatego uważam, że ta seria otwarta będzie się rozwijać coraz szybciej z roku na rok, co zapewni również zainteresowanie inwestorów. Sam zbieram wersję bulionową i kolekcjonerską. Pod tym filmem licytujemy jeden egzemplarz wersji kolekcjonerskiej od złotówki. Prośba o udostępnianie linku do filmu, zachęcanie do udziału w tej licytacji kogo tylko się da. Zwycięzca wpłaca wylicytowaną kwotę bezpośrednio na zbiórkę dla Piotra z dopiskiem hashtag S T T M. Link w opisie filmu. Kończymy w niedzielę czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dwudziestej. Oferty z dwudziestej zero jeden nie będą brane pod uwagę. Na Discordzie Silver to the Moon będą trzy osobne aukcje, jedna aukcja w wersji kolekcjonerskiej i dwie kolejne z rocznikiem dwa tysiące dziewiętnastym ze wspomnianym errorem. Serdecznie zapraszam do udziału w aukcjach, jak również do indywidualnego wsparcia wpłatą na zbiórkę dla Piotra. Każda kwota ma znaczenie. Czuję, że jako społeczność razem tworzymy siłę, głęboko w to wierzę. Pewnego dnia zorganizujemy piwko z Piotrem, Piotrek pokaże kilka perełek ze swojej kolekcji metali szlachetnych, pośmiejemy się z przeciwności losu, które udało się nam pokonać. Jak tylko wróci do pełni zdrowia, tak właśnie zrobimy. Jestem przekonany, że tak właśnie będzie. Czy wiesz, że gdyby każdy mój subskrybent przekazał tylko dziesięć złotych, moglibyśmy wesprzeć zbiórkę kwotą blisko czterdziestu tysięcy złotych? To naprawdę duże wsparcie. Serdecznie dziękuję w imieniu całej społeczności wszystkim, którzy już wsparli zbiórkę, a w szczególności sklepowi Srebrna Mennica oraz sklepowi Metal Market, tym bardziej, że na rynku dużo się mówi o spowolnieniu, wręcz zamarciu rynku metali szlachetnych w Polsce. Oba sklepy są naprawdę godne polecenia i jak się okazuje mają ogromne serducho, które bije dla całej społeczności inwestorów w metale szlachetne. Serdecznie zachęcam do wyboru tych sklepów przy najbliższych waszych zakupach. Trzymajcie kciuki za Piotra. Cześć!